Siemanko, lecimy z kolejnym vlogiem. Dzisiaj już tak bardziej zielono. Przetrząsanie siana. W roli głównej C trzysta trzydzieści, no oczywiście, i Meskorol. Nie pamiętam nazwy, Z dwieście siedemdziesiąt pięć chyba. Tak, Z dwieście siedemdziesiąt pięć, dwa tysiące trzeci rocznik produkcji. No, powiem, le lepszej przetrząsarki nie ma. Zresztą sami zobaczycie. Ustawiona jest na bok, żeby nie wytrząsało na nieskoszone. No, wytrzepie wszystko, nie? Ogólnie, no polecam ją, polecam. Innej bym nie kupił. Chyba że jakąś większą czwórkę albo szóstkę, ale mi to na plus. Ogólnie mamy dzisiaj dzień. Chwila. Piątek, dwudziestego szóstego maja. Jest drut niepodgięty, któryś robił i wygiął go. Dobra, żeby tak... Tak tutaj nam, o, ładnie. Pole takie kręte, no cóż na poradzę, no. Trzydziestka w takiej dobrej trawie to puchnie, powiem, tą przetrząsarką puchnie. Bo ogólnie ona nie jest na paskach, tak jak zwykła przetrząsarka, tylko na wałkach. A z tego, że jest na wałkach, to obciążenie idzie na spore, nie? I tak w tej trawce, no to zobaczcie, no rozpierdala ładnie. W małej trawce trochę jednak dupnie, no bo tak jak o tutaj mam taką małą trawkę, to tam można powiedzieć większe wywiunie niż wyleci, nie? Tutaj mokro widać. O, woda poszła. No ostatnio sucho było, powiem, no sucho, na ziemniakach ta, taka skorupa zrobiła. Ale ładnie popadało. No i jakoś to idzie, nie? Nie. No. I teraz przysiadła trzydziecha, przysiadła. Ogólnie potrząsarka posiada składanie, nie? Że możemy ją złożyć na transport. No i z tyłu możemy ją też zgrabiać, jak jest. Znaczy tam nigdy my ją nie zgrabialiśmy, ale jakby była grub duża trawa, to można ją zgrabiać, nie? Ale my zgrabiamy tą zwykłą siedmiogwiazdową. Szybciej idzie.
Powiem wam, że kupiliśmy Meskorola w dwutysięcznym, którym my go kupiliśmy? W szesnastym był opryskiwacz, w piętnastym Meskorol, a w czternastym, w trzynastym była siewka. A to my w czternastym kupiliśmy? czternasty, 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 nie pamiętam, co my kupiliśmy w czternastym. Stara i przyczepę robiliśmy, to wiem. Kurde, nie wiem. No mniejsza z tym. Kupiliśmy ją w dwa tysiące piętnastym, to zazwyczaj jak było tak, taka pogoda jak teraz, nie? Jak było przetrząśnięte tą zwykłą siedmiogwiazdową potrząsarką albo tym pająkiem, no tak schło od czterech dni, nie? Ale jak w tamtym roku trząchaliśmy, to wieczorem skosiłem na drugie, yy, i potrząsnąłem od razu. Drugiego dnia w południe było potrząśnięte i mm, jak był dobry upał i wiatr, to drugiego albo trzeciego dnia się zbierało, nie? Tutaj mamy sianko, które będziemy prasować sipmą w kostkę prawdopodobnie. Też sobie podjedziemy od boku. Też woda stoi. Ja pitole. Tą łąkę przesiewaliśmy któregoś roku, w dwa tysiące dwunastym albo trzynastym. No to różnicy nie zrobiło, nie? O, tam daleko widać Ursusa jak kosi. To zaraz się przejedziemy w tamtą stronę, żeby wam pokazać. O Jezu, jaka dziura. Ty, tu takich dziur nie było. Albo coś wykopało, albo się zarwało. Dobra, no nic, lecimy dalej. Trzydziestka uwalona jak nie wiem co. Tutaj weźmiemy, odgrabimy od tej trawy, żeby się nie zmieszało. Tutaj woda stała. Nie stała, bo stoi. O, stoi woda. I tak dalej. Dobra, tu później sobie polecimy. To lampę mi zawadza, stabilizator bym musiał przystawić, ale nie chodzi. Nie, znaczy nie chodzi, no nie chcę się rozruszać. No już nie będę przestawiał.
O. I na wrót. Powiem, deskorolka ciężka jest w miarę, bo trzydziestkę nieraz targa. O. Czwóreczkę i targa trochę, nie?